Hejka, witajcie na moim kolejnym live'ie i tak. <clears throat> Już idę. Więc możecie wbijać, pozwalam wam. <clears throat> Hej, pierwsza X. Aha, fajnie, tu już jesteś. No to spoko. A jak tam by pasowało udostępnić, fajnie by było. Już udostępniam. Dobra, już, macie? Jeden widz, chyba dwa, ale dobra. Ona żyje. Więc idę na MSP. Fiesta Planet. O Boże. Czekajcie, napiję się. Okej. W ogóle zmieniłam hasło i mam teraz dłuższe. Pamiętasz, jak pisałam na MSP, że dawno nie byłam, to ja. Aha, pamiętam. Jestem. Napiszemy hej. Nie. Okej. Okay. I Z like, no czemu? Okej. Więc odbierzemy sobie fame. Bo mam dwa fame, ale dużo. Hej no elo. Hej YouTube, pozdrawiam. Niedużo brakuje do 17. Jestem tu taka samotna, więc otworzymy prezenty od Alice Killer. Dziękuję za spodnie z listem. I Hanka 9999. Dziękuję za spodnie. Dlatego ładowania nie dostałam, bo już nie będę mogła niestety, bo zmieniłam hasło. Aha. Pum, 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 pum.
Okej. Więc się nic nie dzieje. Mam prośbę, no dawaj. Ale spamisz. Pisałem spam. W ogóle, ale spamisz. No dawaj tę prośbę. Dużo ma wiadomości, ale mi się nie chce odpisywać. Dzięki za autografa. Też prezent do odcinka nie. Nie daję prezentu. Właśnie tak. Lel. Aha. Ten status jest bez sensu, bo on kosztuje jeden diament i widzą go twoi znają tylko 20 sekund. No może nie mam ten głos. Aha. Dobra, podgłosiłam się. Teraz powinno być dobrze. Dobra. Więc nie wiem, co tutaj porobimy, bo jest mało osób. Dobra, daj znać, czy teraz dobrze mnie słychać. Powinno. No dawaj, no dawaj. O, live, fajnie. Pozdrawiam. Mhm. No, dobrze mnie słychać, czy nie? Proszę. Musi. Musi. A dobra, słuchać. Hech, hech, XD. Lolek. Okej. A Bolek? Mega prezenty. Prawie 70 wyświetleń, 9 lajków, 3 komentarze. Wow. Mama, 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 mama. Jest super. No to ok. Dobra. Więc kocham was. Ej, no nie rób tych statusów Diamond, bo mnie to już denerwuje. No serio. Ktoś tu jeszcze żyje? Nie. Jak to da lajka? W ogóle miało być dzisiaj zadania, a jest za 17 godzin, więc ok. Więc ten źle. Ok, no to ok. O Boże. Natalia.
Rozpromować ci live'a? Okej, możesz. Ok. Jesteś 42 miesiące na mowie student heja no elo. Okej. Ła. Ty. Możecie mi reklamować live'a, bo jest mało osób. Chociaż to mnie dziwi, ale dobra. Napiję się. Dziękuję za grafa. Kocham was, misiaczki. Aha. Możecie dać poster, bo dzisiaj nie dostałam poczty ani jednego. A chcę mieć dużo kasy, bo to jest jej unikatów. Myślałam, że mi brakuje tyle. Jeszcze jakieś takie... Myślałam, że mi brakuje 100 fejmu. Ale tutaj 89 tysięcy XD. Wow. Na razie jest nudno na tym live, bo nikogo nie ma. Czekam na me. Zrobimy screena, że tak mało osób to ogląda i jest tak mało lajków. O, widzicie? Naprawdę najlepszy screen na całym świecie. Nie. Było 4 osoby. Wow. Całe 4 osoby. Wow. To sobie poprawimy. I tak wymarzymy 4 oglądających. Damy tutaj, że oglądamy 2, 0, 0, 2000. Nie. Skype'a, tak mama.
Aha. Ej, dzięki za prezent. Dziękuję za buty. Ale co ty chcesz? Chcesz? Dobra, napiszemy. No. Co? Okej, całe zero prezentów mamy, więc jestem dumna. Wejdziesz na konto? O Boże. Okej, wejdę. Tak, wejdę na twoje konto. No udam się, no bo jest mało osób. Wejdę na twoje konto Patrycja XX. Bo mogę. Tylko nie wiem, jaki masz nick na MSP. No to weź na MSP, no please. Pepsi, aha! To się logo, bo mam dziwny. No jesteś, wow. O. Więc ja tutaj sobie wejdę na kolejną stronę Movie Star Planet. Planet, oczywiście Planet. Zmieniła się smutna buźka. Aha, spoko, zmieniłam się. Każdy się zmienia. Movie Star Planet. Ale w sensie, że się jak zmieniłam. Hejka, no hejo. Pepsi. Hajs. Małpa hajs. Halo? Aha. O Boże. Muszę zasłonić ekran. Dobra, już. Dobra, muszę iść.
Aha. Spoko. Ten. O nie.
Ogórek.
Nie.
Pomidor.
Nie.
Kanapka.
Nie, nie, nie.
Kanapka.
Nie. Zaczekajcie, odsłoniłam ekran. Dobra. Okej. Więc... O, fajna animacja. Boże, pozdrów go ode mnie. To zobacz, podaje u mnie. A ja nie podaję Skype'a. O ja. Fajnie ja. Kanał. Kanał. Aha.
Pozdrawiam siebie.
Super, ja siebie też pozdrawiam. Ej, najlepsze pozdrowienie. Pozdrawiam sama siebie. Ale ma dużo włosów. Wow, ale dramat. Mało ciuszków masz. No, nie za bardzo się to zmieści, ten komplet. Czy ktoś tutaj żyje? Ej, nie da się tobie zmienić kompletu, masz mało ciuchów. O, zmieniłam. Co?
Chcesz
No dobra. Zaczekaj. Okej. Więc jestem na twoim koncie. Może. Okej, więc co by tutaj jeszcze porobić?
Okej. Nie wiem, co robić na twoim live'ie. Nie, live'ie ja nie mogę na koncie. Na koncie. Ale animację ci chcę zmienić, chociaż masz mało. Aha. Okej.
Halo?
Halo.
No to chcesz lipka?
No, mów ciszej, albo się wycisz, tylko do mnie pisz.
Aha, spoko.
No.
To chcesz lipka?
Dobra, ale mi nie ukradnij konta. Ale mi nie ukradnij konta.
Spoko. Już robiłam
Okej. Okej. To się wycisz i do mnie pisz, okej?
To podasz hasło, ja wejdę.
Ej, zaczekaj. Wycisz się, pisz do mnie i mi udostępnij ekran, okej?
Ok.
Dobra. Ja się też wyciszę. Boże. Więc tak, nie mam co robić na twoim koncie, więc sorry, ale wychodzę. O, aktywności. Lubię autograf. Skarbonka, bip. Serio. Nie co z tego, że nic nie wybrał, ale mieli. Okej. Więc tak. Nie wiem, co porobić. Jedna łapka w dół, okej. Dwie łapki. Jedna, dwie. Będę temat. Chyba dam jedną w górę. Dobra, dam w górę. Mhm. Dobra. No nie wiem, co porobić. Halo? Okej. Dobra. Nie wiem, co robić na tym live'ie.
Dobra, jestem. Już jest wszystko ok. Więc <clears throat> za specjalne pozdrowienia dla troleczek. Ok. Okej. Jest napisane. Ała. Mikrofon spadł, sorry. Zaczekajcie. Już chwilę. Zaczekajcie. Zaczekajcie. Boże, uczestnicy. Aha. Dobra. Dlaczego osoby nie przychodzą? No please. Wejdźcie. No, ale masz super grafikę XD, dzięki. Zaczekajcie. Zaraz przyjdę tylko. Więc jestem. Sorry, że mi tak spada, ale...
Jaką ja mam grafikę? Aha. Już pamiętam. Ej, kto mi da pozdro? Myślę komuś pozdro, którego nie mogę wysłać, ale wyślę. O, widzicie? Widzicie, wysłałam. Tylko że nie wysłałam. XD, no. Hej, jak daję innym pozdra, a tak naprawdę nie daję. Ile srebra ja mam? Pozdra. Wybieram przyjaciela, oczywiście. Wybieramy rodzaj, wysyłamy. Nie kupujemy diamentów i mamy wysłany pozdro. Wow. Zobaczymy. Więc tak. <clears throat> Zaczekajcie. Ok. Ej, dlaczego wy nie przychodzicie na tego live'a? Co jest? Aha. Wiecie co? Zaraz wracam. Tylko trochę to potrwa, więc ZW. I nie wychodzicie z tego live'a, więc zaraz do was przyjdę. Aha, jeszcze głos. Hejka, no hej, zaraz wracam, więc zostańcie, please.
Okej, już jestem, widzę, że nie zostaliście. A nie zostaliście. Okej. Lel. Aha. Wszystko można kupić. Nie wiem, nie kojarzę ciebie. Przyjdź na kanał. Trzy suby? Ja mam mało subów. Kto żyje, napisze ja. Okej. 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 Więc idę w licznik subów. Nikt nie żyje. Ja nie mogę. Okej. 212. Może ktoś dał prezent. Chociaż nie, nie dał mi. Właśnie to ja nawet już nie będę sprawdzać nigdy, bo zmieniam hasło. Ja mówiłam. Ej, nikt nie żyje. O nie. Jestem przerażona. Boże. Okej. Muszę pousuwać dużo modów. Tobie, na przykład tobie. No, takim Klaui, nie? Tobie na przykład. Wow, dużo tego. Ale... Szkoda, że jest tak mało osób, więc zrobię jakieś losowanie, ale jestem tylko ja, więc nie ma co robić.
O, już tyle luków zrobiła się dopiero jakieś 13 albo. Wiecie co? Jak jest tak mało osób, to ja kończę tego live'a. Kończę tego live'a i później zrobię. Bo teraz jest mało osób, bo może dużo osób jest jeszcze w szkole albo coś takiego. Więc ja jeszcze później postaram się zrobić, więc dziękuję za obejrzenie tego i pa pa.